Witajcie w kolejnym filmie. Zacznę nietypowo od tej paczki. Zamówiłem to już jakiś czas temu na pewnej stronie. I teraz to rozpakuję i Wam pokażę. Cieszę się, że to przyszło. Jest to korowarka do kabli. Powiem szczerze, że jestem zdziwiony. No taką na pierwszy rzut oka wydaje mi się jakością wykonania tego produktu. Jest naprawdę ciężki, masywny. Te wszystkie tryby, trybiki tutaj takie wyglądają na w miarę ok. I zobaczymy, no. Kupiłem to z ciekawości. Nie jest to absolutnie materiał sponsorowany. Jest to sponsorowany z mojej prywatnej kieszeni. Za chwilę to przykręcę do stołu i zrobimy pierwszy test. Jak to bierze kable i czy bierze w ogóle kable. No wygląda to całkiem spoko, ale mówię, to trzeba przetestować i zobaczyć. Trochę kabli mam. Wiem, że jak te kable okoruję, no to wyjdzie chyba tyle, że zarobię na korowarkę, ale to z czystej ciekawości zakupiłem, żeby zobaczyć, jak to faktycznie się sprawuje w użytku. Ja to montuję i za chwilę się włączę, jak tylko pierwszy kabel załaduję. No i dobra, korowarka jest wstępnie przykręcona, ustawiona. Jedyny duży mankament, jaki zauważyłem, to to, że rączka jest dużo dłuższa od korowarki i po prostu gdzieś musi być tak zamontowana, żeby można było nią kręcić. Oczywiście tego problemu nie ma, jeżeli zamontujemy tu wkrętarkę albo jakiś silnik, który będzie to nam napędzał, ale jeżeli mamy rączkę, no to jest lekki kaszan. Nie wiem, ja to ustawiłem wstępnie tak. Nie wiem, czy dobrze, czy źle. Muszę zaraz dopasować. Na próbę mam oto taki kabel. Nie najcieńszy, dość gruby. I zobaczymy, jak ona sobie z tym poradzi. Zaraz tu wsadzę i będziemy kręcić. Zobaczymy, co z tego wyjdzie. No i dobra, kabel jest wsadzony. Nożyk trochę dokręciłem. Zakręćmy, zobaczmy. Ciągnąć ciągnie. Ale czy przycina? Kurczę, tnie. To się wyłączyło. No tnie. Ewidentnie tnie. O, coś przeskoczyło. Trochę dokręcimy. Dobra, coś nie kręci.
Czemu? Za bardzo do góry. Coś się stało, że się sfanzoliło. Dobra. Teraz muszę może trochę odkręcić. Nie, dobra, muszę to odkręcić i zobaczyć, o co tu chodzi, bo coś nie idzie. Dobra, problem rozwiązany. Trzeba po prostu z drugiej strony czasem troszkę pociągnąć i wtedy wszystko ładnie idzie. No i dobra, zobaczmy, jak to pocięło. No zobaczcie, kurczę, no ładnie. Ładnie okorowało. Ciekaw jestem, jak te mniejsze będzie korować, bo te duże, no to wiadomo. Dobra, ubierzemy to i sprawdzimy. Dobra, taki cienki drucik wsadziłem. Tu przestawiłem tą prowadniczkę i zobaczymy, czy to cokolwiek tutaj zrobi. Nie wiem, czy ten drut musi być prosty, czy nie musi. Ale podejrzewam, że lepiej, żeby był w miarę prosto, bo wtedy nie będzie z ostrza spadał. Chociaż na razie nie czuję, żeby tutaj spadł. Bo czuję cały czas opór. No dobra, zobaczmy. O kurczę, spadł. Ja, jeszcze raz. Coś tu widać. Nie wiem, czy to wyostrzy. Ale czy to nacięło? Zobaczymy. Kurczę, tą jedną ręką to robić. Ale nacięło. Można byłoby nożyk jeszcze trochę docisnąć. Ale koruje. Ewidentnie koruje. Nie wiem, czy to widać? No widać. Jest skorowane. No dobra, lecimy, zobaczymy, ile to tego przerobi. No i dobra. Mam nadzieję, że to będzie widać. No tu czuję luz. Wydaje mi się, że muszę troszeczkę dokręcić. No niestety tu spadło teraz. No, to będzie się musiał jakiś fachowiec wypowiedzieć. Typu Mario.
No i dobra, zobaczmy, czy to mogę coś przecięło. Kurde, że jak ślepy kret. Nie, no jest. Jest. I to ładnie. Lecimy następny. Trzeba iść za ciosem. Nie, coś źle wsadziłem. No i chyba spadło. To jest. Trzeba, kurczę, wyczuć ten sprzęt. Nie, to już jest na boku. Zaczniemy od drugiego końca. Jest niesfatygowany. Dobra. Wydaje mi się, że... O. Kurczę, jakby... Trzeba tą grubość idealnie dopasować. Jak się już dopasuje... O. Jak się już dopasuje, to nawet spadnie. Nie, no idzie, tylko no to trzeba, kurczę, wyczuć. No i przede wszystkim dobrze by było, żeby dwie ręce były wolne. Dlatego na dniach wezmę się, zdecyduję, żeby podłączyć tutaj jakąś wiertarkę. Najlepszy by był chyba silnik taki od maszyny z taką stopką, żeby naciskać sobie nogą, regulować obroty. To chyba byłoby najlepsze rozwiązanie. O, już spadł. Ale to jest, kurczę, to jest wszystko kwestia wyczucia. Z tego co widzę. Nożyk tnie ładnie, nie jest za głęboko. Trzeba też uważać, żeby o te tryby tam nie zahaczać. No bo wtedy wiadomo, że nożyk szybko szlak trafi, a nie wiem, czy taki nożyk można gdziekolwiek dokupić tutaj gdzieś na rynku niemieckim, czy też polskim, obojętnie. Bo to jednak jakby nie było produkt made in China, China, China. No Chińczyk zwykły.
No, ale podoba mi się. Trochę zabawy jest. Ale dla relaksu. Czemu by nie? Nic, idę po więcej kabli i będę atakował dalej. No dobra, teraz jeszcze jeden test. Bo tutaj robiłem na drucie takim jednolitym. A tu mam taki, nie wiem, przyświecę tu, może będzie widać. Ostrzy. A tu mam ten taki, taką plecionkę. I ciekaw jestem, jak sobie z tym poradzi. No bo z jednolitym drutem to żadne wyzwanie, wiadomo, nie? Ach kurde, nie tu pcham. O, się dziury pomyliły. Jestem ciekaw, jak sobie to z tym poradzi. Czy w ogóle sobie poradzi. No jeszcze bym to cyk cisnął. Czy to w ogóle nada? Iść idzie, ale już spadło. Ale to spowodowane jest tym, że pociągnąłem troszkę. Albo i nie. Teraz jeszcze spróbuję tutaj nawlec i docisnąć trochę kółko. Dobrze. Skoczyło. Teraz delikatnie. Kurde, spada. Ale się nie poddajemy, trzeba to ustawić po prostu. No, zaskocz. Zaskoczyło. Jeszcze kawalątek. Kurde, zrzuca. Teraz nie wiem, czy za dużo, czy za mało. No, podejrzewam, że wina leży w tym. Ciąć nie, to na pewno. Ciąć nie na pewno. Tylko czemu to nie chcę pociągnąć dalej, w sensie, żeby to nie spadało. Tak jakby za bardzo na tą stronę idzie kabel.
Teraz zdjąłem tą osłonę, bo bez tej osłony przynajmniej lepiej widzę to ostrze. I stwierdzam, że jak tak trzymam, to jest o niebo lepiej. Kabel jest przeciągany, nie spada, nie chibocze się na boki. I jest to o wiele stabilniejsze i lepiej tnie. Macie, zobaczcie. Nie lepiej? No lepiej. Tak mi się przynajmniej wydaje. No innego patentu na razie nie mam. O kurczę. Się posypały. Trochę za głęboko chyba pociąłem. No dobra. To był pierwszy taki teścik. Dobra, to zobaczymy. Do tego to trzeba rękawiczki, bo kurde w łapy wchodzi jak nie wiem. Już się cały świecę. Dobra, tu mam jeszcze jeden. Zobaczymy, czy on cały przeleci. Tak jak trochę może poluzuję. O. No i zobaczcie teraz. Teraz na pełnych obrotach, znaczy na pełnych obrotach, no szybko kręcę, nie kręcę wolno. Idzie elegancko. I też przecina. Zobaczymy, czy przeciął łącznie z wiązką, czy tylko... No jeszcze można byłoby trochę płycej, bo jeszcze trochę tnie, ale te podejrzewam, że tego tutaj się też nie da tak w 100% wyeliminować. Ale nieźle. No dobra, jeszcze mamy jeden, to no jeszcze jeden spróbujemy, żeby nie było, żebym nie był gołosłowny. Troszkę tu poluzuję. To nie chce wejść. Dobra, wlazło. Niby chwycił. Jedziemy na maksa. Dobra, teraz wziąłem troszkę, widzieliście, troszkę płycej.
Zaraz tutaj zobaczę, bo tutaj był gdzieś zaczęty ten kabel. O, elegancko. Kurczę, no lepiej. Lepiej nie mówić. Nie, no lepiej. Mniej tego fajansu wylatuje. Choć jeszcze można byłoby spróbować płycej, ale to jest kwestia wszystko testów. Złotowłosa. Złotowłosa. Ja jestem zadowolony chwilowo z tego zakupu. Oczywiście jak on się będzie sprawował w przyszłości, zobaczymy. No i tak ona wygląda, że tak powiem. Więc tak, to jest to. Do tego zestawu dostajecie zestaw kluczy Imbus. Tutaj do ustawiania, do wszystkiego. Dostałem też tą, to było tutaj, ale ja to zdemontowałem na te cienkie kable. Na te grube kable może to się zda, ale na cienkie sami widzieliście, że to jest żeli papą. Więc zobaczymy. Będę testował, cały worek kabli jest. Będę sprawdzał. Jest przede mną. Robię i dam Wam relację co i jak. Czy ta korowarka jest warta swojej ceny, czy też nie. Jeżeli macie jakieś pytania, to pytajcie. I tyle. Dziękuję Wam za oglądanie. Trzymajcie się.